Dzień dobry, cześć i czołem. Ta seria nazywa się Szamanie to wyzwanie.
A musiałem się zastanowić.
Tak, tak. Jedno jest pewne, nie ograniczamy się i sprawdzamy żywieniowe mity, spożywcze fakty. Chciałem zobaczyć, czy producenci nie robią nas w balona. I ale inaczej, pewnie z założenia nas robią, <laughs> ale poszliśmy do Biedronki i z półek ściągnęliśmy te produkty, które na opakowaniu mają jedno zdjęcie.
Chociaż ja się domyślam, że robią, ale okej.
Jesteśmy ciekawi, czy podobnie do tego zdjęcia wyglądają w środku.
Bo człowiek kupuje oczętami.
Tak. Ja zaczynam sztaba od misiów.
Przysięgam, wiem, że to może być dziwne, nigdy ich nie jadłem jeszcze.
Ej, to się otwiera jak chusteczki.
Chciałem powiedzieć, jak te zbiorcze opakowania z jedzeniem dla kotów, ale okej.
Zobacz, chciałem zaszaleć. Ty!
O, co to jest? Nie ma.
To jest ta sowa? Miś lubisz na opakowanku wygląda tak. Pozwolę go sobie ładnie otworzyć. Co ty na to?
Ach, nożyczkami, dobra.
Dobra. O, nasz już ma dziurę w plecach, nawet dwie. Ty, ktoś...
Ta dziura w plecach, to wiecie, co to jest.
Ej, ale poczekaj. Nie jest tak źle. Jest trochę ciemniejszy.
No ale to jest kwestia RGB tych kolorów w Photoshopie.
Szczerze, myślałem, że będzie brzydki, smutny.
No to się zawiodłem.
Wiesz, co mnie ciekawi? Czy jak rozetnę po tych dziurkach,
Co jest to? To czy czekolady będzie dużo?
bo chyba nikt w poprzek go nigdy nie rozcinał.
<gasps> Ło, ty, patrzcie, ile jest czekolady!
Wow! Ty, tego się nie spodziewałem.
Ty no, nie oszukali.
Mhm. Naprawdę full czekolady.
Ale to jest opinia subiektywna. To ciastko, to takie nie czekolada, tylko to, jak to nazwać, ciasto?
Mi to smakuje.
Jest niedobre.
A mi to smakuje. Ustalmy może skalę odwzorowania do 5 punktów.
Nie, do 10, bo będziemy robić tak o 4,5.
Dobra, to do 10. Ile dajesz? 8.
Dla mnie 9 nie lubisz.
Dobra. Słuchaj, stwierdzamy, że zaliczone. Nie oszukał nas za bardzo.
Nie, nie, bardzo zaliczone.
Bardzo zaliczone.
Bardzo zaliczone. Dobra, moja kolej. Słuchajcie, mam tutaj coś grubszego niż te twoje malutkie lubisie.
No, ja podejrzewałem. Co, czekaj, co... No, tak podejrzewałem.
<laughs> Jeszcze pakowane po 3!
Tak, wiedziałem. Nie skumał, że jedną będziemy porównywać.
<laughs> No, ale nie było jednej, no. Jakbyś to pozasłaniał, to wygląda jak z menu po prostu pizzerii, nie? Tak jak mają takie, że wiesz, jak ono wygląda.
Szczerze? Nie wiem, czy w pizzeriach dają tyle z salami.
No dobra, no to w dobrej pizzerii i z dodatkowym salami jak coś.
Tak.
Ale wiecie, że tam nie ma salami, co nie? Czy tak gracie?
Jak tu nie ma salami?
Margarita.
No ale, a co to jest na zdjęciu? <gasps>
Sos pomidorowy.
Ty, rzeczywiście, ser mozzarella i przecier pomidorowy.
Nie, nie, nie.
Jaki to już w ogóle już jestem oszukany.
Nie, nie, ale to już jest sztuka, żeby tak zrobić, że ja to widziałem, mówię salami, ty to widzisz, mówisz salami, kamerzysta czyta margarita.
Tak. No nie.
Dobra, słuchajcie, tak nie możemy tego porównywać. Sztaba, to trzeba wsadzić do piekarnika. Od 10 do 12 minut.
No, jak nastawię na 220, pewnie się skopię.
Papa Pedro.
A few moments later.
Nie ma tragedii, nie ma tragedii, aczkolwiek tutaj od razu człowiek ma wrażenie, że ona jest taka wysoka, puszysta na grubym cieście.
Nie, ale zobacz, tak. Goli! Co to jest za pizza? Z jakich składników złożona?
No to jest, nie wiem, jakaś tania kiełbasa, znaczy taka niby salami, albo takie te, co ty lubisz, chorizo.
Chorizo.
Chorizo, no.
Jakiś ser bardzo tani, bo nawet nie jest żółty.
A jakbym ci powiedział, że to jest tylko serii sos?
Że to jest margarita?
Z jakich składników składa się ta pizza? Raz, dwa, trzy.
No szybko bym powiedział, że salami, ser, jakiś sosik.
Ja daję punkt ujemny, no nie ma wafla, no. Na szybko były zakupy i kolejny raz myślimy. Ale dobra, sztaba, może jeszcze smak się... A, smaku nie oceniamy.
Ale spróbować można chociaż, no.
No pewnie, że tak.
No nie, słucha. Ciasto się zrobiło.
Smakuje mi ta pizza. Jaka jest ocena w skali poprawności?
Czuję się oszukany? Daję 2.
Ja dałbym 5 i też się czuję oszukany. Daję 4. Na zdrowie.
<laughs>
To jak ty poleciałeś grubymi rzeczami, to ja polecę grubymi.
No to tutaj już przynajmniej coś będzie.
Tortilla gyros.
Czy widzisz, czym one się różnią? Te są opiekane w ten sposób, a te w ten.
Wow, rzeczywiście, to poczekaj, to otworzymy to.
Czajcie to? No kamerzysta, chodź tu, no weź zaglądnij do środka, no. Przecież tu 1/3 to jest powietrze. Tu czuję się oszukany, czuję się zażenowany.
Czekaj, pokaż.
No. Co to jest? Co to za kubka?
No tak, no wiadomo, że to nie wygląda.
Inaczej, ja nie mówię, że to jest mało, tylko że na zdjęciu wypływa, tak? Czy tu coś wypływa?
Mhm.
No nie.
Nie.
Ale sos ma fajną przyprawę.
Kurde, to jest dobre. Czekaj.
No mniej więcej, no chcemy tylko ten kawałek pokazać, nie?
Dobra. O, a tutaj tak, bo tego nie widać, nie?
Tutaj zwija jak pustą tubkę po paście.
Tak. O, i co byś stwierdził?
<laughs> No na zasadzie jakbyś miał na przykład obraz, byłbyś artystą, chciałbyś namalować podobny obraz, ale za słabo uważałeś na plastyce.
Tak. Tak. To wygląda jak mój pierwszy w życiu przerysowany Kubuś Puchatek na kartce.
Tak, no właśnie, to jest dobre porównanie, nie?
Tak.
3 na 10 dla mnie, to jest 3 na 10, dlatego, bo jest strasznie puste z tyłu, to mnie boli.
Ja bym dał 5, że składniki się zgadzają. Że te składniki są tu. Nie mówię o.
Tak, ale to jest...
Ale wiesz, że czasami oszukują, dają ci pepperoni, którego nie ma.
No ale tutaj właśnie jest tak ucięte, że ty się domyślasz, że jest całe wypełnione, a nie, że tu pokazują, że są 4 fasolki, są 4 fasolki.
No dobra, no to przekonałeś mnie, to daję 5. No już widzę, już nie chowaj.
O!
Rozumiem, że zaintrygowało cię, czy literki są literkami.
Tak, ale nie tylko. Chodzi o to, czy literki są literkami, tak? I czy rzeczywiście mają takie kolory, jak tutaj przedstawia producent.
Człowieku, nigdy tyle nie przeczytałem w życiu.
No ale ułożyłbyś jakieś zdanie, a nie. Tu H jest czerwone, tu jest żółte, więc nie wiem, jak do tego się odnieść. <laughs>
Ty, ale prawie 1 do 1. Wymiarami. Blade. Tutaj są kolory ostre.
No ale to jednak jest grafika, nie?
To jest blade.
Jest mało połamanych, więc jak gdyby są takie zbite fajne.
Robimy zawody?
Odnośnie? Kto szybciej słowa ułoży?
Kto szybciej ułoży słowo? Dobra, dupa, dawaj sztaba. Kurde, moje są do góry nogami.
A ja nie wiem, czy to jest D, nie?
No nie gadaj, że się nie da ułożyć dupa. Zakładasz, że są wszystkie literki, a nie ma dupy.
W opakowaniu znajdują się płatki w kształcie literek A, C, E, H, K, N, S, T, Z.
Ale jaja, już chciałeś zhejtować.
Tak, już chciałem zhejtować, ale nie hejtujemy, bo na opakowaniu jest opisane, jakie są literki.
Ile w skali poprawności dla ciebie?
Dam 8, bo rzeczywiście no są te literki, one też ładniej by wyglądały w tym mleku, jakby pływały, nie?
Tak? Dla mnie też jest 8, ale co jest najważniejsze, ja myślałem, że to wszystko będzie połamane.
Tak, a tu jest mało połamanych. Czy tam na dole pewnie jakieś są połamane, ale no, trzymają się, po prostu się trzymają.
Nie, patrz, nie ma nawet. Nie chcę rysować całości. Sztabuś, nie zatrzymujmy się, lećmy dalej. To będzie coś, co musisz jeść przez 7 dni. To będzie 7 days.
Ale czy ty teraz mi challenge rzuciłeś, że tylko na 7 Daysach 7 dni? A, to ja wymyśliłem, tak, nie ty.
Człowieku, kocham cię. Kocham cię. <laughs> Kochani, zostawicie łapkę w górę? Podoba wam się pomysł?
No 7 Days.
7 dni, 7 daysy.
Najgorsze, że one mają chyba tylko 3 albo 4 smaki.
Ja pierdzielę. Robimy to następne. Kocham ten kanał, kocham ten format.
Tego 7 Daysa.
<laughs> Ty, w ogóle jest inaczej zwinięty.
Nie, no.
Nie, no to jest, człowieku, to jest jakieś kuma... Jakby mi na czole coś wyrosło. To wygląda jak jedwabnik z Czernobyla. No powiedz, że nie, zobacz tu. O Jezu, ten to jest w ogóle dziurawy.
Ale dziurawy, bo jest tak dużo pewnie czekolady. Ich się nie je w ten sposób, że je wyciągasz, tylko masz je ciągle w opakowaniu, tak?
I nie widzisz.
I nie widzisz i patrzysz, o Jezu, jak fajnie wygląda, am.
Tak.
Wysuwasz, o Jezu, jaki fajny, am.
I jesz je siódmego dnia, jak już nie masz pieniędzy z całego tygodnia. Zawsze się zastanawiałem, gdzie jest nadzienie.
Ja myślę, że to jest randomowo, tak jak maszyna ci poda, nie? Kurde, ale i widzisz, i tu już wygląda, że jednak to nadzienie gdzieś jest w trzech miejscach.
Uuu. Jest. Trochę jest, no.
No, inaczej, myśleliśmy, że nie ma... Po przecięciu ja uważam, że jest uczciwie. Ja tutaj mam nawet sobie...
One mi smakuje 7 Daysem.
A gdyby 80% smaku jest w tym nadzieniu.
To... Tak.
Tu czuć chemię. I zapachowo, i jedzeniowo, a i tak to jest dobre.
Tak.
Dam 3.
No ja ci powiem tak, też chcę być sprawiedliwy. Ale tu jest smacznie.
Dam 3.
Tu jest mnóstwo, tu jest cieknąca czekolada. Tu ślina leci, a tu jest jakiś... No piłka do rugby, bez powietrza wyłowiona z Wisły.
To jest po prostu... <laughs> Ale bez powietrza piłka.
No po prostu, nie? Jeżeli piłka by zatonęła, powiedzmy. Ja też daję 3.
No wchodzę.
Na białym koniu, a już widzę z czym.
Tak. Swojska chata, krokiety z mięsem, prawda? Mam nadzieję, że będzie tak jak tutaj, nie?
Jest. No bo chodzi o nadzienie. Na zdjęciu rozumiem, że o to chodzi. To będzie naszym... No zaraz zobacz.
Wystarczy i to łatwo ustawić. Dwa całe, jeden przekrojony. Tak zamoczysz.
Ty, poczekaj, bo ty, one są w takich osobnych przegródkach.
Profi. One już z zewnątrz wyglądają jak na opakowaniu. W sensie ta panierka taka i kolor.
Tak.
Tutaj nie można się doczepić.
Tak, no bo one są tu przypieczone, zawinięte podobnie.
Jest okej, nie? Tutaj jest naprawdę w porządku, natomiast zobaczymy ten środeczek.
Tak. No kurde, panie. Temat został rozkrojony. Temat krokiet. Na zdjęciu ewidentnie te kawałki są mniej zmielone. No mięso ma trochę więcej kolorów, ale może jakbyśmy to w piekarniku walnęli, to by miało, nie?
Tak, to też inaczej, nie?
Kurde, sztaba, no nie zrobili nas z konia.
To też nie są drogie produkty. I oni stwierdzili tak o, po co będziemy płacić grafikowi za jakieś ładne grafiki? Andrzej, ustaw 3, walnij zdjęcie i dajemy na opakowanie.
No ja dam tutaj te mocne 8, no.
9.
Ty dajesz 9.
Daję 9, bo mówię, smaku nie oceniam. Troszkę różnicy jest, ale ja myślę, że to jest prawdziwe zdjęcie. 9.
Tak, to może być takie trochę. Sztaba, niczym cię nie zaskoczę. Będzie coś, co lubisz i na czym się znasz.
Znaczy ja tu widzę gulasz, ale ten kawałek takiego złotego to już wiem, co to jest.
To jest.
Shiba.
Ja, kupujesz, rozumiem, co? Kupujesz?
Ale tylko na święta, bo drogie.
Słuchaj, sztaba, no nie ukryłem do końca tego złotego, ale tak szczerze, wyłącz tego kota ze swojego myślenia.
No nie, no to wygląda jak jakieś danie takie, nawet zdjęcie na stronie internetowej jakiegoś znanego kucharza.
Tak, tak. O! Co? Chicken? Lamb? Beef? And turkey?
To czekaj, bo tu jest Craft Collection.
Mamy tu turka? Soczyste smaki w sosie.
Te opisy są tak niesamowite, przecież kotowi to nie ma znaczenia, jakie jest opakowanie.
Kotowi.
Kotowi, kotowi.
Kotu. No nie, no to mógłbym zjeść.
No pewnie, że mógłbyś zjeść. Przecież ludzie kochają swoje zwierzątka i żaden producent nie odważy się zrobić czegoś niedobrego, bo nigdy nie kupisz.
Człowieku. No nie, ty, to jest to ze zdjęcia, sztaba. No przepyszne. Czekaj, nie, nie, podniecajmy się osobno.
<laughs> Podniecajmy się osobno. Ty tak mówisz do swojej żony. <laughs>
<laughs> To jest podobne do indyka. Już to widzę.
Ale te kawałki mięsa są bardziej prawdziwe niż nieraz jak ja robię danie.
Ty, jagnięcina.
Ale wiesz, czym bym to zjadł? Z takim ziemniaczanym puree, takim, gdzie dużo masełka zostało zmieszane.
Zobacz, to też może być ze zdjęcia.
Kurde no. A nie, bo aha, dobra, bo już chciałem jeść.
Czemu ty wziąłeś widelec?
Aha, dobra.
<laughs> 3, 4. Ja uważam, że uzyskałbym takie zdjęcie, jakbym posiedział trochę z tą karmą. No Shiba dała radę.
Tak, trzeba przyznać, że szacunek dla producenta i nieoszukane zdjęcie.
Ale dlaczego właśnie to wybrałem?
Każdy student zna.
Bo tu jest piękne zdjęcie.
A dlaczego student? W sumie my też.
Tu jest piękne zdjęcie. Znajdę taki biały talerz. Po prostu to jest zwykły biały talerz okrągły.
I przygotujemy według wskazań na opakowaniu, co?
O, przepraszam.
<laughs> No dobra, powiem ci tak. Ja to lubię. Jak nie mam nic i nie mam diety, bo teraz chwilę mam, to czasami to jadam.
Ja jadłem, ale no nie przekonuje mnie, jak to wygląda, nie?
Dobra, robimy tak. 4 minuty na mocy 600.
Ale przepraszam, tego się jakoś nie dziurkowało?
Tak.
Tylko nie uszkodź kotleta.
4. Idę to wstawić.
5 minutes later.
Szmaczniuchaj ci powiem. Ło!
Ale paruje ładnie.
Ale plastikowy ziemniar.
Ale zrobiłeś według tego, nie?
Tak, ziemniak plastikowy, ale dobra. Zaczynamy od fasolki, tak jak na zdjęciu. Co ty na to? Nie fasolki.
No, nie, bo nie ma fasolki.
No właśnie.
<laughs> Tak.
Ty no ładna, czerwoniutka. Wygląda, jakby go pofarbował. Ty no wygląda jak na tym zdjęciu. No te mniej... Trochę...
Szczerze, nawet trochę lepiej niż na zdjęciu.
Mięso tutaj jest położone na... Ło.
To jest takie szumnie powiedziane, mięso.
No tak o, no robimy to.
Nie, no tak, no takie pociachane, czyli takie widelcem takie zrobione, o.
A! No dobra. No i kotlet jest tak. Ja ci powiem, nie ma tragedii, sztaba.
Tylko no ten kolor wygląda jak taki stara podeszwa, no. Ma kształt żelazka, zauważyłeś?
Aha, no i leci w moją stronę.
No.
Dobra, sztaba, czas oceniania.
O, 6! Nie, no muszę dać 6, nie wiem czemu, no dałem 7, 6.
Ja dałem 8.
Za tego kotleta musiałem mi obniżyć mocno, nie?
Ale tego kotleta dałoby radę tak oświetlić.
No ale dałoby radę, wszystko da radę. Jak ci go posmaruję zaraz oliwą i zaraz dam opalarką, to może będzie tak wyglądał.
No tak. No słuchajcie, chodź nagraj, Kuba. Wydaje mi się, że kolejny fajny odcinek za nami.
Tak, ale ciekawy, ciekawy.
Sprawdziliśmy jeden mit. Czy rzeczywiście te zdjęcia są tak stuningowane i tak nierzeczywiste?
Powiem tak, największą firmą tuningową w tym filmie jest 7 Days.
To pewnie nie jest to firma. Ale to nieistotne, my wam serdecznie dziękujemy za dzisiejszy odcinek.
Tuningowane.
Jeżeli macie jakieś żywieniowe pomysły, które możemy dla was sprawdzić, my ich mamy dużo. Możecie napisać albo nie pisać, bo to jest właśnie nawiązanie do tego, co było wcześniej. Zobaczcie nasze poprzednie filmy z serii Szamanie to wyzwanie. Naprawdę jesteśmy odstrzeleni, grubo tam się dzieje. Zasubskrybujcie proszę ten kanał, bo dzięki temu się rozwijamy, dzięki temu mamy większe zasięgi. Co za tym idzie, nasze firmy docierają do większej ilości ludzi i możemy się fajniej bawić.
Już, już, już.
Sebastian. Tak.
O, gadasz, gadasz, a ja patrzę się na tego kotleta i chciałbym go jednak wreszcie spróbować.
A ja nie mam widelca, ty masz specjalnie.
Ale ja mam!
My się żegnamy, pa!
Na razie.